No dzień dobry. Dzisiaj Michalinę wyciągnąłem w krzaki. Tu gdzie w zeszłym roku okulizowaliśmy lilaka. Robimy nacięcie w poprzek pędu. Tak? I teraz robimy nacięcie wzdłuż. Odchylamy ostrzem lekko i pobieramy oczko do okulizacji, czyli półtora centymetra pod oczkiem. Zdejmujemy cienko skórę. Nóż się cały czas przesuwa. Tak i będziemy starać się to wcisnąć za tą skórę. Przesuwamy w dół. Skóra sama się rozchyla, jak jest dobra miazga, a wtedy tylko można okulizować. I teraz na tym miejscu poprzecznym odcinamy nadmiar tego naszego oczka, żeby wszystko było schowane. I teraz tak, ten kawałek listka zostawiamy na wierzchu. No i jak widać, pięknie rośnie, ale to zmyłka. I nie wszystko złoto, co się świeci. Tu żeśmy założyli oczko lilaka, o tak z góry, żeby było lepiej widać.
Mhm.
Widać, piękne oczko, pięknie się przyjęło. Podkładka, podkładka ścięta tuż nad oczkiem i już mamy taki ładny mały pęd. Lilaczek odbija od samego dołu nowymi pędami. Ja sobie go wytnę, wykopię tu jesienią i będę miał nowego lilaka. Zaszczepiłem sobie taką ładną odmianę spotkaną u jednej pani na ogródku. O, i zostawiłem tylko ten pęd, który wypuszcza z tego oczka. To jest moja odmiana szlachetna o pożądanych przeze mnie kwiatkach. Taką okulizację możemy już zrobić w czerwcu, bo iglaki szybko wypuszczają, szybko kwitną i już praktycznie po kwitnieniu możemy pobrać sobie zrazy i oczka do takiej okulizacji. Na przyszły rok będzie on przesadzony, czy w tym roku jesienią. Za dwa lata powinny pokazać się pierwsze kwiatki. Okulizację taką czy szczepienie też można zrobić na zwykłym ligustrze, który sadzimy na żywopłot. Ukorzenić ładny, długi pęd i zaokulizować u góry. Będziecie mieli lilaczka na pniu, który nie będzie wydawał wam takich licznych, krzaczastych odrośli. Co jest bardzo ważne, bo jest przy tym dużo pracy.
Sprostowanie tylko nie iglaków, tylko krzewów, tak? O to ci chodziło.
Tak, tak, tak.
<laughs>
No czasami się człowiek przejęzyczy, zwłaszcza w takim stresie. Po prostu dałem tu temu lilaczkowi nowe życie. No i to jest duże, duże, ogromne wydarzenie. Powiem wam, że to jest ogromna satysfakcja, jak zrobimy to sobie sami.
Tu wam pokażę kwiatki przy okazji bzu.
Tak, tam zobacz, taki piękny bordowy.
Biały.
Tutaj niebieskie.
Tu niebieski. Przed nimi jeszcze tawuła. Różowa to dełcie. No i lilak.